No tak, myślę, że wszystko jasne. Macie jakieś pytania jeszcze? Tak? No dobra, to słuchajcie, przechodzę do innego tematu. Dzisiaj mamy gościa, przyjeżdża do nas Zachar z autocentrum.pl. Z kilkoma osobami będzie chciał porozmawiać i pamiętajcie, nic nie wspominamy o niespodziance, jaką mamy przygotowaną. Także zip. Dzień dobry. Cześć. O, świetnie. O, widzę Ciebie. Także zapraszam do góry. <laughs> Cześć, jak podróż? Wszystko okej?
O, przepraszam. Już popiłem kawę, a jeszcze z wami się nie przywitałem. Witam serdecznie. Jak widzicie, jestem w odwiedzinach, jestem w Chojnicach, czyli zdecydowanie bliżej morza niż gór, a przyjechałem tu, aby poznać razem z wami jeden dzień z życia portalu, który dla autocentrum.pl udostępnia ogłoszenia, czyli portalu ogłoszeniowego motomi.pl. Zwykłe ogłoszenie? Jednak to nie jest takie proste. Skąd się biorą i ile pracy za tym stoi? To wszystko zobaczycie za chwilę.
No to co, pokazuję Tobie firmę.
Dobrze.
Tu znajdujemy się w biurze zarządu. Tych panów już znasz, to jest Radek oraz Sylwek.
Cześć.
Cześć. Poznaj też Anię.
Cześć, Aniu.
Cześć, cześć. A tutaj znajdują się programiści, oni aktualnie robią planning.
Cześć.
Są bardzo zajęci.
<laughs> Jak widać.
Dobrze. A w tym biurze znajduje się dział helpdesk oraz dział kreacji.
Cześć jeszcze raz.
Cześć. Dobra, Zachar, ja Ciebie tutaj zostawiam. Porozmawiaj z kilkoma osobami. Zresztą za jakiś czas zapraszam też na rozmowę ze mną.
Miło mi.
I już muszę coś zdradzić. Mamy dla Ciebie przygotowane coś specjalnego.
Mhm. Co dokładnie?
Niespodziankę.
A, niespodzianka, czyli się nie dowiem teraz.
Nie.
Okej.
Cześć.
Ja już o tym wiem, ale opowiedz proszę jeszcze naszym widzom, skąd się wziął pomysł na Motomi.
Pomysł się wziął stąd, że jakiś czas temu pracowaliśmy w branży rolniczej. Nasi klienci, dla których tworzyliśmy rozwiązania internetowe, podali nam sugestie w związku z pewnym zamieszaniem na rynku ogłoszeń samochodowych, że być może warto iść w tym kierunku.
Mhm.
Zaczęliśmy to sprawdzać. Pojeździłem ja osobiście wraz z kolegami po Polsce, rozmawialiśmy z profesjonalistami, z ludźmi, którzy sprzedają samochody i okazało się to prawdą. Naszym pomysłem udało się zarazić wielu ludzi i w ten sposób powstał team pasjonatów, którzy tutaj pracują.
A wiesz może, jaka niespodzianka na mnie czeka?
Przepraszam, muszę zadzwonić. Kochanie, mam kupić jajka?
Olu, wiem, że ty się zajmujesz reklamą, więc opowiedz proszę, jaka jest droga od pomysłu do portalu, który zna każdy?
Droga była dosyć długa, ale takie kluczowe planowanie odbywało się już ponad rok temu i było uwieńczone wieloma spotkaniami, rozmowami, warsztatami. I dopiero po takiej ogromnej burzy mózgów powstały spoty dosyć charakterystyczne. Na pewno pamiętasz płaczącego Niemca, czy kombinatora mechanika, albo babcię jeżdżącą autobusem do kościoła.
Mhm.
<laughs>
Dla mnie babcia była najlepsza.
Tak, powiem szczerze, że Polacy również polubili te kreacje i cały czas mamy kontakt z rynkiem, więc wiemy, jakie emocje wzbudzały te komunikaty.
Ale komunikaty komunikatami, ale jak z portalem? Czy Polakom się spodobał portal?
7 listopada, kiedy rozpoczęliśmy całą komunikację, kiedy oficjalnie wystartował portal motomi.pl, otrzymywaliśmy bardzo dużo maili i telefonów z pomysłami, radami i muszę powiedzieć, że dużo sympatii poczuliśmy.
A zdradzisz mnie, jaka na mnie czeka niespodzianka?
Wiesz co, chyba Radek mnie woła, także cześć.
A tu Grzegorz z Helpdesku. Grześ, powiedz nam proszę, jak wygląda kontakt z klientami. Zanim zadzwoni kolejny telefon, masz 60 sekund.
Potrzebuję przynajmniej minuty.
Spróbujmy.
Kontakt z klientami. Cały czas odbieramy wszelkiego rodzaju zgłoszenia. Jest bardzo dużo kontaktów właśnie ze strony, czy to mediów, czy klientów, czy komisantów. Widać, że ludziom zależy, żeby nam się udało zaistnieć na tym rynku. Dostajemy wiele, wiele maili z pochwałami. No myślę, że cały czas idziemy do przodu.
Za każdym zgłoszeniem, odbierając telefon, nikt nie wiesz, co będzie po drugiej stronie.
Dokładnie. No jest ktoś potrzebny taki, który po prostu pokieruje. Wiadomo, nie każdy jest biegły w jakichś sprawach z komputerem. My czasami staramy się po prostu, że tak powiem, za rączkę przeprowadzić takiego klienta przez wszystkie etapy.
A zdradzisz mi, jaką niespodziankę dla mnie przygotowaliście?
No nie mogę, ale jakbyś ubrał inną bluzę, na przykład sweterek typu golf, może byś się czegoś dowiedział.
Tak, to golf? Opowiedz nam proszę, co wyróżnia serwis Motomi z punktu widzenia kupującego?
Serwis Motomi został stworzony bardzo przyjaźnie dla użytkowników. Postawiliśmy na minimalizm i prostotę wyszukiwania, przeglądania ofert. Między innymi mamy możliwość dodawania i przeglądania filmów.
Poznaję tego pana.
Tak, to chyba jesteś nawet Ty. Posiadamy porównywarkę ogłoszeń. Możemy sobie w tej chwili wybrać kilka ogłoszeń dostępnych na Motomi i porównać je między sobą.
Bardzo fajnie i łatwo się przyłącza między zdjęciami.
Tak, dodaliśmy galeryjkę, dzięki której użytkownicy są w stanie bez wejścia w samą ofertę już przejrzeć na przykład, czy auto nie posiada jakichś uszkodzeń albo innych rzeczy, które odpychają. Od strony sprzedających i użytkowników, którzy nie posiadają swojej firmy, czasem sprzedają sobie po prostu pojazd. Główną zaletą jest to, że dajemy dużą ilość punktów na start.
Czym są punkty?
Punkty w Motomi, stworzyliśmy system takiej waluty cyfrowej. Są to punkty i potem za nie dokonuje się zakupu wewnątrz systemu. Czyli na przykład możemy kupić wyróżnienie ogłoszeń za takie punkty lub dla właśnie użytkowników takich indywidualnych wystawić ogłoszenie.
Dobrze, a jeśli chodzi o dealera?
Jeśli chodzi o dealera, to bardzo ciekawą rzeczą jest to, że w Motomi się wykupuje abonament na konkretną ilość miejsc ogłoszeniowych. I tutaj uwaga, nie chodzi o samochody, tylko o miejsca ogłoszeniowe. Czyli wykupując 20 miejsc ogłoszeniowych, możemy wystawić nawet i w tym okresie miesięcznym, bo abonament są na miesiąc, 100 czy 200 samochodów. Po prostu w miejscu ogłoszeniowym możemy kilka aut codziennie inne jakby wystawiać, rotować. Czyli tutaj jakby miejsce ogłoszenia nie jest kompletnie związane z konkretnym samochodem, który chcemy sprzedać. Pewnie o tym wiesz, ale tutaj na detalu ogłoszenia, na stronie ogłoszenia jesteśmy podpięci z Autocentrum i użytkownicy są w stanie zobaczyć parametry spalania, ocen takiego pojazdu oraz opinie, tak? Czy kupiliby ponownie taki pojazd.
Cieszę się, że mogliśmy Was wesprzeć.
Oczywiście mamy możliwość dodawania do schowka, tak aby takie ogłoszenie nam nie umknęło. Mamy sobie schowek swoimi ogłoszeniami, które jakby obserwujemy, prawda?
To może na koniec jeszcze zapytam, czy wiesz coś na temat niespodzianki, która na mnie czeka?
No i właśnie chciałem Ci powiedzieć, że mamy bardzo ciekawy schowek, w którym możemy dodawać ogłoszenia i przechowywać je.
Pamiętasz to białe auto przed wejściem?
Golf?
Bingo, ale e-golf.
Ach, to to jest ta niespodzianka. Wiesz, że niedługo lecę na prezentację tego e-Golfa, ale po faceliftingu. Taka przejażdżka wersją przed. Do porównania całkiem mi się przyda. Ale skąd właściwie pomysł na akurat e-Golfa?
To nasz wspólny pomysł z firmą, która mieści się dosłownie na parterze w naszym biurowcu. To jest firma Solpower. Oni dostarczają infrastrukturę do tego typu aut i promują tą ideę tutaj lokalnie.
Tu w Chojnicach.
Tak, tutaj w Chojnicach i dzięki nim niebawem będzie właśnie w Chojnicach więcej stacji szybkiego ładowania niż na przykład w stolicy.
Motomi załatwiło nam wjazd na rynek w Chojnicach i nie omieszkaliśmy skorzystać. W końcu niecodziennie możemy aż tak wyróżnić nasz samochód na tle otoczenia. I w sumie po tym, jak tu wjechaliśmy, zastanawiam się, czy mam się bardziej koncentrować na samochodzie, czy na samym rynku, bo tu jest naprawdę ładnie. I dochodzę do wniosku, że chyba <laughs> rynek mnie bardziej dekoncentruje, bo samochód wygląda tak jak każdy inny Golf. I muszę powiedzieć, że jest to zaleta, bo dotychczas samochody elektryczne mniej lub bardziej na siłę próbowały się wyróżnić i pokazać, jakie to one są inne. Natomiast Volkswagen wyprodukował zupełnie elektryczne auto, e-Golfa, w taki sposób, że ktoś, kto nie chce się wyróżniać z tłumu, może jeździć elektrykiem, który wygląda tak jak zwykły Golf. No dobra, drobne różnice są. Widać tu i ówdzie niebieskie akcenty, literka E przed nazwą Golf. Widzimy też inaczej wyglądające felgi, ale najbardziej z daleka będzie widać chyba światła do jazdy dziennej LED, które w przeprojektowanym zderzaku układają się w taki charakterystyczny wzór. Poza tym większych różnic nie ma. Wewnątrz znajdziemy niebieskie przeszycia na kierownicy i wokół dźwigni zmiany biegów i to chyba tyle. Poza zegarami oczywiście. Sporo informacji można uzyskać z tych zegarów. Tam, gdzie w Golfie był wskaźnik poziomu paliwa, tutaj mamy stopień naładowania akumulatorów. Silnik Golfa znajdziemy w normalnym miejscu, czyli pod maską. Nawet wygląda trochę jak zwykły silnik spalinowy. Jego moc to 85 kW, czyli 115 koni mechanicznych. Zasięg tego samochodu to 130 do 190 km w zależności od sposobu użytkowania, ale większość z nas przyjeżdża dziennie nie więcej niż 30-50 km, więc umówmy się, że taki zasięg w zupełności większości z nas wystarczy. Zresztą pamiętam, że kupując e-Golfa dostawało się abonament na 30 dni użytkowanie zwykłego Golfa, co oznaczało, że w razie potrzeby dalszej wycieczki wystarczyło pójść, zgłosić się po swojego Golfa z abonamentu i pojechać zwykłą spalinówką znacznie dalej.
No i jeszcze kilka faktów. Ze stacją szybkiego ładowania ładowanie do 80% może trwać nawet 30 minut. Z sieci 230 V ładujemy maksymalnie 13 godzin do pełna, ale z samochodem możemy też zamówić wallboxa, który ładuje prądem o mocy 3,6 kW i redukuje czas ładowania do kilku godzin. Wrażenia z jazdy są takie jak w elektrykach, czyli bardzo bezpośrednie kopnięcie natychmiast po tym, jak ledwo dotkniemy tylko pedał gazu. Do tego cisza względna, no teraz jadę już w okolicach 70 km na godzinę, ale wciąż w sumie niewiele słychać. Najbardziej to słychać chyba co? Opony. Opony, które są energooszczędne, a więc twardsze, ale poza tym cisza. Do tego całkiem przyjemny zasięg, tak jak powiedziałem, w okolicach 200 km na 100 km potrzebujemy około kilkunastu kilowatogodzin, w zależności oczywiście od tempa jazdy, co oznacza, że przeliczając to na złotówki, a potem na paliwo, wychodzi nam, że 100 km odpowiednikiem spalania wychodzi około 1,5 litra na 100 km. Kiedy zdejmujemy nogę z gazu, ten samochód zachowuje się całkiem przyjemnie, bo po prostu toczy się dalej, nie odzyskuje energii, chyba że przestawimy go tutaj w tryb brake i wtedy oczywiście jest odzyskiwanie energii. Samochód wyraźnie hamuje, ale też informuje o tym kierowców jadących za mną, zapalając światła stop. Także samochód elektryczny z krwi i kości, jeśli chodzi o mój jego odbiór, mimo że jako taki nie został urodzony. Przecież to jest Golf, który został do swojego trybu powiedzmy elektrycznego adaptowany. Znaczy wiem, że MQB oczywiście przewiduje możliwość instalacji baterii i napędu elektrycznego, więc tutaj jakby nikt nie musiał robić czegoś ponad założenia konstrukcyjne, ale mimo to Golf to jednak w założeniu nie jest autem elektrycznym, więc tym bardziej jak na auto, którego tylko wersja jest taka, a nie inna, zachowuje się tak jak rasowy elektryk z krwi i kości. Znaczy nie, z prądu i baterii, czyli jedzie cicho, szybko, oczywiście do pewnej prędkości, bo im szybciej jedziemy, tym niechętniej przyspiesza. To jest charakterystyczna cecha, przypuszczam, że wszystkich samochodów elektrycznych, więc cóż jeszcze dodać? Baterie ważą ponad 300 kg, znajdują się pod podłogą, więc to obniża też środek ciężkości. Zresztą nawet razem z bateriami ten samochód wcale nie jest wiele cięższy od zwykłego spalinowego Golfa. Także jazda tym samochodem, nie tylko jeśli chodzi o przyspieszenie i hamowanie, ale też jeśli chodzi o zachowanie się tego auta w zakrętach i reagowanie na polecenie kierownicy, Za bardzo się nie różni od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni w wersji spalinowej. Volkswagen e-Golf to ciekawa propozycja dla osób, które większość życia spędzają w mieście lub w okolicach. Jako drugie auto w rodzinie? Czemu nie? I tak dzisiaj bardzo wiele rodzin dysponuje właśnie dwoma samochodami. A co jeśli ten drugi samochód może być autem elektrycznym? Koszty jazdy są praktycznie zerowe. Może i warto przemyśleć takie rozwiązanie. Pod warunkiem oczywiście, że stać nas na to, aby drugie auto w rodzinie kosztowało aż 150 tysięcy złotych. To co, dziękuję za spotkanie i za fajną niespodziankę. Nawiasem mówiąc, kiedyś w Autocentrum próbowałem publikować ogłoszenie od mniejszych komisów i zwracając się z propozycją publikacji, wiele razy słyszałem, że już z kim innym współpracują. Postawili na jednego gracza.
No właśnie, wyobraź sobie, jakby to wyglądało, gdybyś cały czas testował tylko i wyłącznie same Fordy. Także dzięki tej różnorodności świat jest ciekawy i chyba trzeba o tym zawsze pamiętać.
To dziękuję Wam, że dbacie o różnorodność w przyrodzie. Dzięki wielkie.
Dzięki również.
Do zobaczenia.